Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku wam coś pokażę ciekawego. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku miałem na Shelly moc 8, możecie sobie zobaczyć w poprzednich odcinkach. W tym odcinku pogramy sobie Shelly, ponieważ ulepszyłem sobie już ją na moc 9. Od tamtego momentu, kiedy ją ulepszyłem, zaledwie jeden raz nią grałem, więc... I to wtedy nie była jakoś super dobra runda, bo zająłem wtedy 7. miejsce i wyszedłem na 0, więc... Pokażę wam takie granie już na serio. Przepraszam za zacinki, bo dawno nie grałem. Raz, dwa, trzy. Ult. Teraz El Primo ciekawe, czy się na mnie nabierze. No, nabrał się. Mamy 2 powery i 7 osób zostało. Jestem ciekaw, czy znowu zajmiemy takie nieszczęśliwe miejsce. Nie, już na pewno nie. Choć jeszcze na tym, o ile pamiętam, na tym poziomie pucharków 6. miejsce to też jeszcze było 0. Ale mam nadzieję, że nie zajmiemy. No nie, już na pewno nie. To jeszcze tego kolcika zabiję. Już mam 10 powerów, ten ból ma 6, mogę się go trochę bać. Ale nie jest on jakoś super rewelacyjny, widzę. Bo skin o nim nic nie znaczy. O, jeszcze mu Darryl wyjechał. No brawo, Darryl. Pokonałeś go, a ja pokonam ciebie teraz. Nie mam gadżetu, szkoda. Ale pobawię się z nim w kotka i myszka. W końcu się nabierze. O, teraz by się nabrał. Spróbujemy się z nim steamować, żeby go potrolować. Nie ma szans uciec. Nie wiem, co bym musiał zrobić, żeby uciec. Musiałby albo tam zaszarżować, albo gdzieś tam na dół. Tutaj będę tam, inaczej, będę mu tamować tutaj drogę, tutaj z lewej, żeby nie mógł zaszarżować. No nie masz, kolego, już szans. No niestety. Pierwsza wygrana. Pogramy sobie parę meczyków. Nie chcę, żeby ten odcinek był długi, nie chcę, żeby był krótki. Myślę, że tak z 10 minut mu dam. Moje odcinki prawie wszystkie mają po 6-7 minut. Jeden miał prawie pół godziny. Ma tam chyba 28,5 minut. Ty. A teraz zrobimy taki odcinek może, nie wiem, z 10-minutowy, może troszkę więcej. Widzę, że mamy tutaj Jackie, na którą się za bardzo nie przejmuję. Widzę, że próbuję wziąć Power Cube. Ja na to nie pozwolę. Znaczy, wzięła sobie jakby je, ale ja ją zabiję. O tak, bym to powiedział.
Niszczymy powery. Ten kruk dość mądry jest. Ja mam już trochę mało HP. Tutaj zobaczymy, czy się El Primo w niego wbije. Tak jest, będzie wojna El Primo. I w tym momencie L1 El Primo. I w tym momencie ja go zabijam. Tu mnie kolcik goni. Ale on może wiedzieć, że nie ma szans ze mną już. Bo mam 7, a on ma 1. Ja mam od 9, on ma nie wiem którą. Wydaje mi się, że 6 albo 7. Mogę sprawdzić, jak chcecie po tym. Znaczy sprawdzę po prostu, żeby się upewnić, czy byłem mądry, czy jednak nie aż tak. Kruk nie pomyślał. Nie wiedział, że zaraz mam ulta. Gdybym nie miał, to mógłbym go na 2 hity nie mieć. O ile się nie mylę, 6 albo 7 moc miałem. Zobaczymy zaraz. Tutaj w dzienniku bitew. 6 albo 7 moc według mnie miał. Zobaczmy. A nawet i 5. Zobaczcie, tutaj najwyższą moc miała ta Shelly. Na 7 mocy. Potem była ta Shelly, znaczy tyle samo miała mocy. A tutaj jestem ja, który już ma 9. A dokładnie 9 moc. Zagramy sobie jeszcze jeden meczyk. Muszę coś wstawić. A i przepraszam Was za to bardzo, że wczoraj nie było odcinka, bo troszkę mi się zapomniało wstawić. A już mi się nie chciało po 21 wstawiać nic, więc teraz postanowiłem wstawić to późno dość, ale żeby cokolwiek wstawić. Jutro zobaczycie, jutro będziecie mieli prawdopodobnie odcinek z... Nie powiem wam dokładnie z kim, ale powiem wam, że tą osobę nominowałem w Brzydkiej 16. Ajajaj. Frank, Frank, Frank. Jestem ciekaw, dobrze, pokonałem ją. Mam dużo power cube'ów. Niestety, pokonała mnie. A właśnie ją Rose akurat pokonała. Ciekawie. W tym momencie mam 378 pucharków na Shelly. I coś nagrywa się? Tak, nagrywa się. Może jeszcze zagramy sobie meczyk jakiś. Oczywiście zapraszam was. No, już możecie wiedzieć w sumie, z kim będzie odcinek po tym klubie, możecie poznać. Tą osobę, podpowiem wam tyle, że tą osobę nominowałem w Brzydkiej 16. Jeżeli ktoś nie wie, no to link do zbiórki w tej Brzydkiej 16 macie już pod tą Brzydką 16. Przepraszam, że nie wstawiłem wcześniej tego linka. Dokładnie, linku, przepraszam, do przejęzyczenia i po prostu no tam będziecie mieli i możecie wspierać tą zbiórkę.
A my jedziemy jeszcze z paroma meczykami. Obstawiam, że odcinek jeszcze nie ma 10 minut. Nawet jak nie będzie mieć tego i tak wstawię, żeby cokolwiek było. No nie będę robić super długich odcinków. Ostatnio poza odcinkiem mało grałem. Dzisiaj sobie wykonałem tylko zadanie, żeby 12 przeciwników na zadymie pokonać. Dzisiaj wykonam sobie zadanie, żeby trzy gry wygrać Gemgrabę. Sobie wezmę Tika albo Gale'a i wygram. Już mi kruków, Leonów zaczyna dobierać. Już będę mieć zaraz na dwa hity. Jednego power chyba. Ile 3000 zadawać już zadaję. No niestety kruku. Ale nie zauważyłeś, że wszedłem do tego krzaka. Byłeś troszkę niemądry. A ja w tym momencie wbijam się w tę nitę i wygrywam kolejny mecz. I kolejna ranga, już 17. A tak w ogóle niedługo, prawdopodobnie za dwa odcinki, może nawet za trzy, będzie megabox, a dokładnie dwa megaboxy. No i co? Jeszcze jest dwa meczyki, może jeden, zobaczymy. Aż pewnie się ktoś mnie pyta, pewnie się ktoś może mnie pytać, jakim cudem ty już masz taki poziom, jak ty kupiłeś sam karnet zadymiarski i z czego nie kupowałeś prawie w ogóle żadnego poziomu. A powiem wam tyle, że ogólnie nie kupowałem właśnie żadnych poziomów, tylko sobie stworzyłem nowe konto i na tym nowym koncie tak ekspiłem i jedynie jeden przed Gale'em wbiłem jeden poziom, kupiłem za 30 gemów, a po Gale'u jeszcze jeden kupiłem, czyli razem dwa. A i tak mam 38, więc i tak to jest 30 parę poziomów. Łatwo się to dość wbijało. No i tutaj mamy Rose, która nie wiem, czy mnie nie zabije. Dobrze, nie zabijesz mnie, bo mam ogromny damage i tak. Tu mamy Bu, który tam pozabijał kogoś ładnie. Jeżeli tutaj podejdzie pan Bu, no to właśnie to podjadę go gadżetem. Ohoho, co tu się dzieje? No proszę bardzo. Oj, pięknie. Oj, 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 żebym nie zginął przypadkiem.
No spokojnie, jestem ciekaw, gdzie jest ten ostatni. Albo będzie tam, albo będzie tam. Stawiam, że będzie w prawym dolnym rogu. Jeżeli tu jesteś, to wyłaź już. Nie ma go. Jestem ciekaw. A może na górze? Nie, na górze raczej nie ma go. Tak, czyli tam będzie w lewym dolnym rogu. No, nie masz już szans, kolego. Ojej, zepsułem strasznie gadżet. Spróbujmy go tak wziąć, złapać, wyrolować. Nie wiem, czy on zdaje sobie sprawę, że nie ma ze mną szans. Nawet gdyby mi 3 hity zadał. No chyba, że ma moc 9. No to jedyna jest jego szansa. Wydaje mi się, że ma 7 albo 8. No sprawdzimy. Wydaje mi się, że to była 7, 8 albo 8 właśnie moc. Możemy sobie sprawdzić, bo właśnie teraz kończę odcinek, więc sprawdźmy. Uwaga, czy jestem mądry? A nie, nawet i 6. No i tutaj już mogę powtórkę mieć. Tutaj już ból właśnie miał 400 pucharków na sobie. Ja to powiedziałam na sobie. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja Was oczywiście zapraszam do tego klubu. Oj, tutaj jest klub. Może i Wam dam... Nie, dobra, nie dam Wam linku, tylko sobie znajdziecie. Jest taki jeden, jedyny klub o takiej nazwie. Musicie mieć 5000 pucharków, a jak nie, no to napiszcie do mnie, ile macie pucharków, to postaram się, poproszę ją, żeby Wam dała na jakiś czas dała niższe pucharki, żebyście mogli dołączyć. No to co, trzymajcie się i do następnego odcinka. Siema!